Pracownicy Karkonoskiego Parku Narodowego i goprowcy szczególnie w zimę informują turystów o zamkniętych szlakach, trudnych warunkach pogodowych i namawiają tych mniej wprawionych na wycieczki zorganizowane. Mogłoby się wydawać, że spacer z przewodnikiem będzie bezpieczny. Post Patrycji O., jednej z przewodniczek sudeckich, stawia to twierdzenie pod znakiem zapytania. W niedzielę przeprowadziła grupę zamkniętymi szlakami. W swoim poście na jednym z portali społecznościowych tak między innymi skomentowała trasę.
Szlakiem karkonoskim, niekoniecznie dozwolonym, poprowadziłam ostatnio w niedzielę grupę na rakietach. Powędrowaliśmy dwoma zamkniętymi karkonoskimi szlakami. Powód zamknięcia: zagrożenia lawinowe. Drugi szlak to słynny z niebezpiecznych wypadków lawinowych Biały Jar. Po drodze miejsca, gdzie ewentualnie można by się osunąć w dół, ubiłam rakietami śnieżnymi mały schodek i zagrożenie zażegnane.
Internauci nie pozostawili suchej nitki na pani przewodnik. Zawrzało także w środowisku ludzi gór. Karkonoski Park Narodowy postanowił wziąć sprawę w swoje ręce.
Prowadzenie grupy zamkniętym szlakiem y, chyba nie jest najlepszym pomysłem i jest to w moim odczuciu skrajna nieodpowiedzialność.
Zachowania niefrasobliwej pani przewodnik nie rozumieją także goprowcy, których znaczna część jest przewodnikami sudeckimi. Jasno podkreślają, że do takiego zdarzenia nie powinno było dojść i jest to łamanie wszelkich zasad regulaminu, jak i etyki.
No, naruszenie takiego przepisu, no to jest, i to jeszcze przez przewodnika, to jest dla mnie jest to, no, karalne, niewyobrażalne. No, ja bym na przykład tak nie zrobił. To było naruszenie no, przepisów, które obowiązują na terenie Karkonoskiego Parku Narodowego i nie tylko, wszystkich parków narodowych, gdzie jest regulamin, który my przewodnicy, czy w ogóle ludzie, którzy tam przebywają na terenie tych parków narodowych, muszą być, że tak powiem, no, respektowane. To nie jest wolna amerykanka.
Szlak jest zamknięty. Czy ze względu na ochronę przyrody, czy ze względu na zagrożenie lawinowe, szlak jest zamknięty. I to jest, wszyscy wiemy, że na czerwonym świetle nie wolno przejeżdżać.
Sprawy nie chciał komentować przewodniczący Koła Przewodników Sudeckich Piotr Gryszel. Patrycja O. miała wyłączony telefon. Karkonoski Park Narodowy zapowiedział, że nie odpuści. Jeśli nawet post okazałby się głupim żartem, to tego typu wpis na profilu przewodnika jest nie tylko naganny, ale namawia do łamania zakazów, co może skończyć się tragicznie.